Cześć, witajcie, z tej strony Kira. To jest, słuchajcie, symulator kozy. Już kurde na pewno go znacie, ponieważ nie jedna osoba już tu zaczęła nakręcić na YouTubie z tej gry. No co było oczywiście już wiadome, że to rzucą się osoby na tą grę. No ale 1 kwietnia z okazji Prima Aprilis pojawiła się gra Symulator Kozy, Goat Simulator. I już jakieś pół miesiąca temu, jak się dowiedziałem o tej produkcji, postanowiłem, że kurde, trzeba to obcykać i ewentualnie coś z tego nagrać, bo no takiego symulatora to jeszcze kurczę nie widziałem. A że jeszcze przy okazji niedawno robiłem z Sargeona odcinki, to teraz akurat koza się pojawiła, ale dobra, bez tego pieprzenia. Jesteśmy już w grze. I o co chodzi, jeżeli ktoś ogląda, niezaznajomiony jest z grą po prostu. Jesteśmy w takim miasteczku, ogólnie nie wiem jeszcze dokładnie, jak tu świat wygląda, prawda, bo za dużo nie widziałem w tej grze nic, ale zaraz się przekonamy. Sterujemy WSDA. Tutaj widzę, że mogę... A nie, co ja... A to mogę tak odpychać jakby myszką. Muzyka, zobaczcie, jest zajebista. O, i Q można ragdola odpalić. Dobra, fajnie. Tylko jak się podnieść teraz? Shit. Ej no, a dobra. Dobra, okej, trzeba drugi raz nacisnąć. A tu można jeszcze jakoś chyba ten. A, tu się skacze. A shiftem się sprintuje, dobra, to już wszystko wiem. No, czyli takie intuicyjne sterowanie jest, to dobrze. I można wszystko rozpierdzielać i włączać ragdoll. A jeszcze wiem, że można jakoś włączać... O Jezu. Co ja robię? Nie! <laughs> Chciałem slow motion włączyć, bo wiem, że można włączyć gdzieś, ale nie wiem gdzie. Ale czekajcie, ja sobie tutaj zrobię taką metodą. O! Czekajcie, włączyłem, tylko nie wiem, jakim przyciskiem. O, F, dobra. F się włącza slow motion. Yeah. <laughs> Boom. Yeah. Dobra. Dobra, no ale skupmy się może na grze, bo jeszcze nic nie zrobiłem. What the? Ale to ma odepchnięcie. Jeszcze widziałem, że można tutaj językiem łapać, tylko czym to się łapie? Nie wiem. Nikt mnie nie zaznajomił. Nikt mnie nie zaznajomił, jak to się robi teraz, kurde, no, dociekać, chyba że... Nie, co ja robię? K buildings. Tu. Coś, okej.
Dobra, już umiem. <laughs> To się robi literą E, dobra. Wejdźmy sobie tutaj. Mam małego spoilera, bo wiem, że... Dobra, na razie kozę zostawię. Nie, kurde! Na razie wejdę tutaj, bo mam takiego małego spoilera, co tu jest. Znaczy, nie, znaczy wiem, że tu jak się wejdzie, to coś się stanie, ale zaraz zobaczymy. Chwila, bo kurde, nic nie widzę! Nic... Wow! Wow! God Castle! <laughs> Zamek, kozi zamek, nie wiem, jak to tłumaczyć. Zamek kozy. O, i tutaj się kłaniają, jest, zajebiście. Chwila, złapię jakoś. No, dawaj. Dobra, to nie, to wszystkie rozwalę. Nikt się nie będzie tutaj mi, kurde, kłaniał. Dobra, tutaj coś ciekawego jest. Wow. To chyba tron był, prawda? Taki trochę dziwny. To trochę wyglądało jak ognisko czy coś, ale dobra. Dobra, pójdźmy gdzieś dalej w świat w takim razie. Jezu, ja nie wiem, kiedy zacząłem nagrywać. Dobra, tak z 30 poskończę, powiedzmy. Zaraz ogarnijmy, jak tu... Dobra, sprint. Mam jakieś tutaj achievementy, że muszę po lewej stronie, widzicie, muszę jak najwyżej, muszę jakby w 5 metrów w powietrze skoczyć, coś w tym stylu. To pewnie zaraz mi się uda, jak pieprznę w ten tir choćby. <laughs> Nie, ej, slow motion tutaj zajebiście będę się bawił. Dobra, nie udało mi się, bo mnie to zgniotło. No to nie wiem, gdzieś trzeba coś znaleźć. O, jakiś pan tutaj jest. No, chwila, muszę chyba podejść, żeby go... O, i teraz mam go na języku. <laughs> Jedy. Jak z tym sterowaniem tu jest? Wow! Co ja robię w ogóle? Staram się to ogarnąć, albo ja koza nie współpracuje. Dobra, spokojnie, bo mam go na języku, ale moja koza świruje. Dobra, spierdzielaj. Ale, bo ja pewnie muszę... A nie, on się trzyma, dobra. On się sam trzyma. Boom! Spierdzielaj. Tu jest jakaś wieża. Patrzcie! Wow! The fuck? O, ludzie i piłka do kosza. Chodź tutaj! Nie! Co ja zrobiłem?
No jak się to miksuje tutaj wszystko? Chcę jakiegoś człowieka złapać. No co jest? Gdzie ja jestem? Ej, wypuśćcie mnie, kurde. Ej, no, bez jaj. Wszedłem gdzieś, nie mogę wyjść. Co się tu dzieje? Nie, to nie. Ja jestem w jakimś dziwnym pomieszczeniu. Nie wyjdę stąd. Wiecie co, chyba muszę się zrespawnować, tak, to chyba <laughs> będzie najlepsze wyjście. No to jest na szczęście taka opcja, jak się coś nam nie uda. Dobra, tu jest jakieś... Wow. Wziąłem bug? Serio? Dobra, trzeba eksplorować pewnie tutaj. Jakieś ciekawe rzeczy na pewno są. Wow. No nie. Ej, chwilę. Wow, jak ta bieżnia wypierdziela. Jeszcze raz. Tylko teraz... Nie, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, muszę to spróbować. Je. No. O, trampolina. Zobaczymy. O, tu może tego, wbiję tego achievementa. Jest, udało się. Muszę zrobić backflipa. Serio? Dobra. Tylko to pewnie na trampolinie jakoś muszę zrobić tego backflipa, tylko jedny teraz. To trzeba pewnie jakoś do przodu się pochylić. Nie. What? Jeszcze raz. Nie, źle, jeszcze raz. Muszę to wykombinować. O, tak się robi backflipy. <laughs> Ale nie udało. A nie, zrobiłem. A nie, nie zrobiłem dokładnie tak, jak chciałem. A, no to jest frontowy. No to był frontowy backflip. Przez 6 sekund muszę być w powietrzu. Serio? Kurde, to nie będzie proste. To jest dopiero 2 sekundy tu były. Jest, no, 2 sekundy cały czas. Ale <laughs> zajebiste. Jeszcze ta morda z tym jęzorem. Jeee, taka teraz piosenka, ale przydałaby się jakiś fajny soundtrack do tego. Jep, dobra. Nie, kurde! Nie trafiłem na trampolinę. No dobra. Jeszcze szybko chciałem sprawdzić, co jest w tym domu tutaj, bo on tutaj jest otwarty. O, kolejna piłka do kosza? Albo to jest ta sama? Rozwalamy wszystko! Boom! Pewnie nie jest moje mieszkanie, bo... Wow! Boom! Przyszła koza, rodzinka sobie jakaś, tak na chillaucie je obiad. Oj, ta muzyka się włączyła, zajebista, ale jest. Nie, teraz to mam ochotę rozwalać wszystko.
No nie, skończyła się niestety, ale strasznie ją lubię w tej grze. I bez żartów, serio mi się podoba. O, zwiksowała mu się noga. Jeb, dawaj, jesteś moją własnością. O, komputer. Nikt nie będzie grał tutaj. Bum, bum, bum. O, weźmiemy sobie może biurko. Coś, nie wyjdzie teraz. Rozwalamy, ja za to punkty dostaję, zajebiście. 50 metrów w górę? Teraz muszę, znaczy w powietrzu muszę być, teraz achievement mi wyskoczył. Dobra, jeszcze rozwalimy trochę tego domu tutaj, bo zaraz sobie wyjdziemy na zewnątrz, tam się będzie dopiero działo. Ale soundtrack jest zajebisty, to trzeba przyznać. Dobra, kurde, bo ja tutaj rozwalam wszystko, to nie jest takie fascynujące może cały czas. O, przez okno może sobie wyjdę. Idziemy dalej w świat. Ja chcę zwiedzać. O, jakieś auto. O, drifty robi. No cóż, no to... Jeee! O, shit. Nie trafiłem. Jeszcze raz. Jeee! No kurde, dobra, trzeba to na czołówkę zrobić. Jeee! Co? Mój kozi łeb nie wytrzymał? Serio? Dobra, teraz bez slow motion spróbujemy. Wow. Jeszcze... A może muszę walnąć chwilę, zobaczymy. Nie, <laughs> nie. Nie da się. Nie idzie. A może poliżę go w locie? No, tak na slow motion będzie prościej. No łap go! Nie! Dobra, teraz jeszcze jedna szansa. Wybaczcie, ale muszę po prostu spróbować. Chcę go polizać, jak będzie jechał. Nie, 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 nie. Dobra, nie, bo to było... Byłem za daleko chyba, najwyraźniej. O. Je! <laughs> O Boże! O Boże! Złapałem się tego! Jak to wygląda? Ja pierdzielę. Kulik normalnie. Jeb, jeb. Właśnie taki efekt chciałem uzyskać. Zajebisty. Oj, wybaczcie, ktoś do mnie dzwoni. To nie było zamierzone. Bum, bum, dobra, jeszcze troszeczkę powiksujemy tu. I teraz jeb! No i puściłem się. Dobra, tam jeszcze sobie coś goście, to ich sobie rozwalimy. Bum. Bum. Gdzie tu jest? Ja chcę kogoś złapać jeszcze. O shit. <laughs> Nie, to trochę przesadzam z tym slow motion, ale w niektórych akcjach fajnie to wygląda. Dobra. Lecim dalej. Co my tu mamy? Jakieś pole. Troszeczkę wyszedłem z obrębu miasta chyba widzę. Ale nie wiem, tak lecę na razie na pałę. Się na razie nie przejmuję tymi achievementami, bo chcę trochę pozwiedzać tu. Co tu się dzieje w ogóle? No świat nie jest, wiadomo, widać jakiś specjalnie duży. Jest tutaj już ogrodzone chyba w tym miejscu właśnie. Dobra, pobiegamy jeszcze dookoła, potem wrócimy sobie pewnie tam. Ale trzeba ogarnąć temat tutaj wszędzie. O, jakiś... Wow, ja mogę to przewalić! Zajebiście! O. Silna koza, trzeba przyznać. Nie. Taki efekt domina mógłbym może stworzyć. Nie, dupa, krzywo to jakoś przewalam. Jep. Goathenge. Goathenge. Goathenge? Ciekawa nazwa. A jakbym złapał to na język. Mogę złapać na język? Wow, mogę. Serio? <laughs> Jaka koza. Głazy przeciąga językiem. No to lecimy! Nie, chwila, bo się tu zwiksuje zaraz. O Boże. Zaciąłem się! Spokojnie, kurde. Nie wyjdę teraz. O, dobra. Udało się, tylko jeszcze chciałbym jedną rzecz zrobić. Chciałbym to złapać mimo wszystko. I biec teraz. Yeah! <laughs> Chwila, to był gdzieś człowiek, tak? O nie, o nie, wrak. Tu byli ludzie, to już ich nie będzie. Dzień dobry. Ciekawe, czy ten samochód oprze się sile takiego głazu. Serio? Nie, dobra, on jest tak zrobiony, że po prostu rozpierdzielał wszystko. Biegniemy z głazem, bo jesteśmy zajebiści. Postawimy może na środku drogi. Ciekawe, jak to będzie wyglądało. <laughs> Ja pierdzielę. Serio? Wow. Wow! Nie, fizyka w tej grze jest zajebista, przyznacie. Gdyby była taka w rzeczywistości, co by się działo wtedy? O, dawaj, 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 dawaj. Dobra, nie jest nic zajebistego z tego, więc po prostu... Co to koza robi? <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, po co ja ten kamień niosę, to ja nie wiem, ale no... Może coś ciekawego mi się z tym uda zrobić.
Dobra, i walić to. Głaz zostawimy już w spokoju, bo się namęczył, biedny. Chwila, może uda mi się jakoś te 50 metrów do góry wbić, chociaż nie wiem, tylko muszę znaleźć jakieś dobre miejsce do tego. O. Piłka i ten, i bramka. Ciekawe, czy wbije. No serio? Poprzeczka? No bez jaj. Nie udało mi się. Jak mogłem nie wbić? No nie, teraz... Kurde, z moją kozią siłą to ja nie wiem, czy ja to jakoś wymanewruję tutaj. No. Nie, pieprzę, to <laughs> nie chce mi się. Idę szukać jakiejś dobrej wyskoczni czy czegoś. Chwilę, tak mogę oddalić na maksa. O, stacja paliw. Ciekawe, czy się tutaj coś stanie. Chwila. Może staniemy tutaj. Jeee! <laughs> Gdzie mnie wypieprzyło? Wszystko się zawaliło. Leży. Ja tak wziąłem sobie slow motion, żeby fajnie to wyglądało, ale tak mnie wypieprzyło szybko, że nawet nie zdążyłem. Wow. Dosłownie rozwaliłem wszystko. W sklep też rozwalimy wszystko. O nie, teraz czy ja wyjdę stąd? Dobra. Spokojnie. Dobra, wyszedłem. Idę szukać jakiegoś miejsca, gdzie mogę poskakać, bo tamta trampolina jest taka... No niezbyt się to da. O, jakaś budowla. Ale tak na chillaucie oczywiście to przy okazji. To miejsce do skakania, na razie sobie tu... O, jest drabina. Jest ten maszt, to sobie tam wejdziemy. O, jak się tu... To się nieźle właśnie fiksuje głowa, zobaczcie na to, kurde. Ona nie wyrabia przy drabinie, no niestety. <laughs> Nieźle. O, jest tam trampolina, wow. Czyli muszę się wzbić od punktu wyskoku w 50 metrów w górę. Nawet jakbym spadł chyba stąd, nie byłoby to proste, ale może spróbujemy. Tylko chwila, żeby teraz nie spaść. Ło, co mi się z szyją stało? Dobra, już się naprawiło chyba. Tylko teraz, żeby nie spaść, muszę... Nie, nie. Dobra, muszę teraz wejść jeszcze tutaj. Wyżej się już raczej nie da, wolę nie ryzykować. Wow, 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 wow. Jakiś gość tu jest, zobaczymy.
Ktoś tu sobie stoi normalnie. A, nawet siedzi, wow, taki hardcore pewnie. Dobra, i teraz on sobie pewnie myśli, że ogólnie nie grozi mu nic, że jest bezpieczny, że to wszystko, co się znajduje na... Nie, może co ja robię? Że to się wszystko, co się znajduje na dole, jest wręcz takie spokojne. No ale zaraz niestety się przekona, że tak nie jest. Może sobie oddalimy, żeby tą piękną akcję bardziej zaobserwować, więc... BUM! Yeah! <laughs> Yeah! Bum. Puf. No. <laughs> No i niestety spadł. Tak los chciał. Dobra, jeszcze tam chciałbym na tamtą trampolinę, jednak z tej pozycji chyba nie wiem, czy mi się to uda. Chociaż czekajcie. Dawaj, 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 dawaj. O, trafię! Nie! <laughs> Nie trafiłem. Prawie, prawie było. A tam jest kolejny, to jest ogólnie basen. To może mi się... Oj nie, bo jak jesteśmy wyżej, to koza już tak manewruje do przodu ciałem niestety. I trzeba to trochę opanować. A łatwe to takie nie jest. Koza na trampolinie nie jest prosta do ogarnięcia. Ale teraz może uda mi się na drugą. Jest, udało mi się. I jeszcze. Co, czy front... Mam backflipa zrobić? No dobra. O shit, kurde! No dawaj tego backflipa. Może uda mi się zrobić. Jep! O, udało się. Tylko... To jest 720, czyli muszę dwa backflipy zrobić. Jeden to jest 360. Czyli muszę dwa zrobić, kurde, czyli się wzbijemy wyżej. I raz, dwa, raz, dwa. Kurde, <laughs> nie wyszło. Na mordę spadła. Chwila, może mi się uda. Nie! Jak ona skacze do przodu. Dobra. Tak. Tak. Jeszcze raz. Raz, dwa. Nie! Nie udało mi się chyba dobrze. Kurde, nie jest to proste. A dobra, wejdę tam może na razie. Może zaraz to mi się uda zrobić przy okazji. No dawaj, tam pewnie po drabinie mógłbym wejść, ale nie chce mi się. Dobra, jeszcze raz. Dobra, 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 dobra. O, jesteśmy tutaj. I bum, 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 bum. Wow, nawet na tych schodkach tutaj. Coś tam leży, coś tam leży. Chcę to zobaczyć. No i spadłem. No to dawaj. Ej, no koza mi nie współpracuje.
What? O, coś zebrałem. Nie wiem, co to było. Jakiś punkcik. Dobra. No to może uda mi się teraz zrobić to. Raz, dwa. <laughs> No nie. Kurde. Raz. Nie wiem, jak wysoko muszę się wzbić. No zobaczymy tak na trzy razy. O, teraz raz, dwa. Tak, trzy odbicia chyba jest w sam raz. No nie, te niektóre achievementy, powiem wam, że nie są proste. No nie są proste. A ja już patrzę, że powinienem kończyć chyba odcinek niedługo. Raz, dwa i... No shit! Jak to się powinno robić? Nie, dobra. To był tylko jeden. Raz, dwa, raz, dwa. O Boże, jak mi połamało. A, chwila, bo nie przetestowałem jeszcze jednej rzeczy. Boom. Zapomniałem o ragdollu, kurde, tutaj. Jeee, jakie te nogi się podwijają w locie fajnie. Tak kompletnie wiotczeje. Co się ze mną dzieje? O Boże. Ej, czemu ja... Dobra, myślałem, że się coś zwiksowało. No nie. Dobra, wiecie co, na koniec odcinka może, nie wiem, może wejdę na ten dach, będzie tak fajnie. Nie wiem, na wysokościach się lepiej tam kończy gdzieś. Może mi się uda tego backflipa zrobić przy okazji tam. Jeee! Nie! <laughs> Nie wyszło. Dobra, no to może na razie pójdę z basenu chociaż, albo o, albo jeszcze tam coś fajnego widzę. Myślę, że widzę coś fajnego, a tu jest gość w ogóle. Ojej, tutaj... Nie, dobra, ona mi się raczej nie przyda. Na razie chcę przetestować, co tutaj jest jakaś zjeżdżalnia. Zakładam, że można z niej zjechać, prawda? O, może tutaj coś fajnego wyjdzie. Jep! <laughs> Z tym... Wow! Z tym... No, ragdolem fajnie to wyszło. Bum, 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 bum. Jep! Jep! Oj, to jest trampolina i się odbijać będę fajnie. Nie, dobra, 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 koza, ogarnij się. Trzeba skończyć odcinek w końcu i... No, trzeba stąd wyjść. Z tego miejsca.
Dobra, no to chyba sobie tutaj gdzieś w tym miejscu zakończymy. Nie wiem szczerze, wiecie, ile w tą grę można jeszcze grać, bo nie znam jej zupełnie. Jestem tutaj w niej pierwszy raz i w ogóle. Żeby tak pięknie było, to na języku skończymy. No i ogólnie na twarzy. No więc jeżeli się wam podobało, to piszcie, możecie pisać, czy chcecie więcej, bo pewnie jeszcze będę coś z niej nagrywał, ale to się zobaczy. No i to tyle, więc trzymajcie się do następnego razu, no i cześć!